Siemano, dzisiaj jesteśmy na pewnym łowisku w Łodzi, które się nazywa Pabianka. I będziemy dzisiaj łowić na spinning, jak i na spławik. Za chwilę się rozstawimy, znajdziemy miejscówkę i wam po prostu pokażę, jak to tam wygląda. No słuchajcie, właśnie doszliśmy na naszą miejscówkę. Ja będę łowił na spławik, Mikołaj na spinning. Gadaliśmy trochę z wędkarzami, były coś tam, jakieś karpie. Inny wędkarz nic nie złapał. Zobaczymy, co tu w ogóle bierze, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Chociaż jedna rybka, będę zadowolony. Jest godzina dziewiętnasta, zostajemy jakoś do dwudziestej trzeciej. No i co? Będziemy wam oczywiście pokazywać co i jak, czy, będzie, czy coś będzie brało, czy nie. No i co? Mam nadzieję, że jakieś fajne rybki się połapie. Teraz się rozkładamy i już wam pokażę, jak będę miał zarzuconą wędkę. Słuchajcie, moja wędka zarzucona w to miejsce tutaj. O, fokusuję się na mojego palca. W tym miejscu jest mój spławik. Zobaczcie, jak dzisiaj jest pięknie. Super to wygląda. Mam nadzieję, że jeszcze tylko ryby dopiszą. Chociaż może jakiś na spinning też by było fajnie. I coś na spławik małego. Nie musi być coś dużego. No i co? Czekamy. O, słuchajcie, mój spławik właśnie zaczął dygać. Jakaś drobnica go podgryza. Pierwszy od pół godziny. Mikołajowi na spinning, ale na razie żadnego brania nie było. Chyba, chyba to były jakieś kije. Kilka razy zahaczyła gumka, ale udało się na szczęście wyciągnąć. Mój spławik teraz jest w tym miejscu tutaj. Zanęciłem tam trochę chlebem, bo nie miałem zanęty. No i no więcej ryb się zebrało, ale to tak jak powiedziałem, pewnie to jest drobnica. Jest trochę słabo, ale no, no co, no mam nadzieję, że coś się złapie. Nawet jakaś mała rybka, żeby chociaż jedna była. Na razie, tak jak powiedziałem wcześniej, jakieś dwa puknięcia były na spławik, a tak to nic. No i co, no o, było właśnie trzecie. No i co, czekam, czekam na jakieś branie. O, teraz mocniejsze, ale na drobnica. Jak była większa ryba, to by wzięła i spławik by zniknął od razu. Dobra, czekamy. Słuchajcie, właśnie puknęło dwa razy. Może będzie branie, a może jakaś drobnica. Cały czas trochę ciągnie. Dobra. Yy, nie wiem, ale chyba nic nie ma.
Niestety.
Niestety nic nie ma. No słuchajcie, wędka zarzucona. Ogólnie łowię na białe robaczki. Niestety nie udało się znaleźć żadnego czerwonego, żadnej rosówki. Jeszcze się porozglądam, jak coś będzie, to raczej założę rosówkę. A Mikołaj łowi na gumkę w kolorze szczupaka.
Na kanibala.
Na gumkę kanibal. No i co, na razie nic nie bierze na spinning, ale może coś jeszcze wpadnie.
Nic nowego.
No nic nowego. Nie no, kiedyś był pstrąg i okoń.
No, historyczne czasy.
Słuchajcie, możemy zobaczyć teraz sobie piękny zachodzik. A my nadal bez żadnej ryby. Z jednym braniem na spinning i ze skubaniem na spławik. Oprócz tego nie było żadnej ryby. No i na razie się nie zapowiada. Nawet nie ma brań. Nadal mam nadzieję. I jakby ogólnie ktoś wiedział, czy tutaj są w ogóle ryby, czy opłaca się tutaj łowić, to możecie dać znać w komentarzu. Łowisko Pabianka przy Teofilowie Przemysłowym. No i co, tak jak powiedziałem, fajnie by było, jakby ktoś dał info, czy w ogóle jest sens tutaj przyjeżdżać, bo my też jesteśmy tutaj pierwszy raz i no, no nie wiemy, czy są tu ryby, czy nie. Może jeszcze kiedyś przyjdziemy po prostu połowić na grunt, żeby nie było, że nie sprawdziliśmy tej metody, może akurat na to metodę biorą. No i co, fajnie było, jakby się dali info, a my czekamy na rybę. No słuchajcie, Mikołaj ma chyba branie. O, fajnie walczy. U mnie z spławiku cisza. Nie no, żartujemy, tak naprawdę to jest kij.
Powoli.
Jest słabo.
Kurwa.
Na spławiku nic nie było do tej pory, na spinning również, same kije.
Czyli nic nowego.
Yy, tutaj rybki się pluskają cały, cały czas, no to jakaś malutka drobnica. Yy, na razie nic nie złowiliśmy, zostajemy jeszcze przez jakieś półtorej godzinki. Może coś wpadnie, ale no nie nastawiam się na coś superowego, bo do tej pory nie było nawet brania fajnego, więc wydaje mi się, że nic nie będzie dzisiaj. Ale jeszcze zostaniemy, połowimy i co? Najwyżej następnym razem przyjdziemy tutaj z zestawem na grunt. No słuchajcie, zaszło właśnie słońce. O, na ekranie lepiej to widać niż w prawdziwym życiu. Ale zaszło słońce, my nadal bez ryby, bez, bez brania. Może, nie, dobra, jakieś branie na spinning było. To bez brania na spławik. No i co, mamy latareczkę. Mamy też czołóweczkę. Jeszcze jakieś tak pół godzinki, czterdzieści minut i będziemy zwijać. Tak? Są krzaki albo kij. Znowu. Dobra. Mam nadzieję, że coś wpadnie. No słuchajcie, yy, mija kolejny czas, kolejne zahaczenie o kija i na razie cały czas nic.
Weź tu się.
Jedyne co to była taka sytuacja, że spławik się już położył.
Esa.
Yy, tam jest mój spławik, a nie widać go pewnie na wodzie, tam jest na wodzie. Ja go stąd widzę, jak świecę latarką. Była taka sytuacja, że spławik się położył, ale wtedy właśnie zaciąłem i no i co, nic nie było. Yy, będziemy zawijać za jakieś pół godzinki czy coś takiego, yy, bo no, nic nie bierze.
Jest już ciemno, słabo widać.
Yy, no właśnie, jest już ciemno, prawie nic nie widać, a nie ma sensu też tutaj siedzieć do nie wiadomo której, jak nie ma po prostu ryb.
Niech ryby śpią.
Tak to wygląda, jak jest ciemno, ładnie.
Już bez uderzeń nawet w gumę.
No, bez uderzeń w gumę.
Słabo.
Nic, a nic, zero brań.
Dobra, ja wam powiem już, albo jak będziemy mieć jakąkolwiek rybę, albo jak będziemy się zwijać, to wam dogram końcówkę materiału. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to jest koniec naszego odcinka. Nic się, dzisiaj nic się nie udało złapać, niestety. Yy... Przyjdziemy tutaj jeszcze raz kiedyś i powiem na grunt. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. My właśnie się spakowaliśmy i już zawijam do domu. Yy, Jeżeli wam się spodobał taki odcinek, dokładnie, zostawcie lajka, subskrypcję, bo wtedy widzimy, że po prostu chcecie to oglądać.
Zostawcie lajka oczywiście.
I tak jak wcześniej wam mówiłem, dajcie info, jeżeli ktoś wie, czy tutaj w ogóle jest sens łowić, czy tutaj są ryby. No i co, trzymajcie się ciepło i siemanko.